Cześć, Futsal w Krakowie sto dziewięćdziesiąty drugi raz i omawiamy dzisiaj wyjątkowo nie rozgrywki ligowe, a Puchar Ligi, bowiem rozegraliśmy wszystkie mecze jednej ósmej finału Pucharu Ligi. Tylko szesnaście zespołów miało okazję zaprezentować się w bieżącym tygodniu, a po środowych spotkaniach znamy już komplet par ćwierćfinałowych i jest parę niespodzianek. Rozpocznijmy od omówienia spotkania dwóch drużyn z dywizji A, mianowicie Iglomena i Rodzinnych Restauracji z Lajkonikami. Mecz rozpoczął się bardzo dobrze dla Iglomena, po bramkach Klęka i Stanuli było już dwa do zera w minucie trzeciej, ale Lajkoniki pokazały charakter. Mateusz Sikora drugi oraz Adrian Nowak, e, przepraszam, Arkadiusz Nowak strzelili w sumie trzy gole i w minucie dziewiątej sytuacja się odwróciła, bowiem było już trzy do dwóch dla Lajkoników. No ale przed przerwą drugą bramkę strzelił Kamil Klęk i dołożył jeszcze gola Darek Nowak. Kiedy w dwudziestej szóstej minucie Mateusz Sikora drugi doprowadził do stanu cztery do czterech, wydawało się, że końcówka będzie wyjątkowo zacięta. Jednakże więcej doświadczenia miała drużyna Iglomena, która zdołała jeszcze trzykrotnie pokonać Dominika Jurusińskiego. Uczynili to Jarek Klęk w dwudziestej ósmej minucie, Darek Nowak w minucie trzydziestej czwartej oraz Kamil Klęk w minucie trzydziestej dziewiątej. I ostatecznie Iglomen i Rodzinne Restauracje pokonały Lajkoniki siedem do czterech, siedem do czterech, awansując do jednej ósmej finału. Kolejnym spotkaniem było starcie wewnętrzne, ale tym razem w dywizji B i był to pojedynek Enchy z ekipą Drink Teamu. Miała to być Encha z Drink Teamem. Sprawdźmy, co jest nie tak. Tak, miał to być rewanż za porażkę w meczu ligowym. Wówczas trzy do dwóch wygrał Drink Team. Rozpoczął się znakomicie dla Zębatek. Do wyplutej piłki przed pole karne dopadł Kamil Górka i strzałem lewą nogą dał prowadzenie Zębatkom. Później było jeszcze lepiej dla Enchy. Wyłuskana piłka w środku pola i Dawid Gwóźdź spokojnie wprowadza ją do bramki. Zębatki prowadzą już dwa do zera, a Encha była w dalszym ciągu w natarciu. Kolejna akcja to popis Dawida Urbanowicza, ale jego strzał minimalnie niecelny. Potem kolejna kontra Enchy i szansa Tomka Kopcia, ale strzał niecelny.
Jednakże Kopeć zrewanżował się za tą sytuację, kiedy w minucie dziesiątej pomknął do piłki odbitej przez Marka Kisiela i podwyższył na trzy do zera. W minucie czternastej sytuacja Drinków już była bardzo skomplikowana, bowiem na prawym skrzydle piłkę dostał Mark Koers i podwyższył na cztery do zera. Jak już wspomniałem, zębatki znakomicie sobie radziły z kontry. Tutaj kolejna sytuacja Tomasza Kopcia, ale za długo zwlekał z oddaniem strzału, ale jeszcze przed przerwą ekipa Drinków zdobyła bramkę numer jeden, mianowicie Iwan Kowalenko wykorzystał niezdecydowanie graczy Enchy. A już w drugiej połowie gracze Drinków mocno przycisnęli. Próbował, przynajmniej jeszcze w pierwszej połowie, próbował nawet Krzysiek Szala. A w drugiej połowie naprawdę ze znakomitej strony pokazywał się Iwan Kowalenko. Tutaj naprawdę niewiele brakło, by strzelił swoją drugą bramkę w tym meczu. Ale po chwili wpisał się drugi raz na listę strzelców i w minucie dwudziestej ósmej było cztery do dwóch. Jednakże N H grała dużo skuteczniej w tym meczu niż rywal. Tutaj Warszycki podaje do Gwoździa i robi się pięć do dwóch. Potem świetna kontra Drinków. Piłkę dostaje Rajek, ale naprawdę w genialnym stylu interweniuje Kisiel. Potem chyba najlepsza niewykorzystana sytuacja Enchy. Próbował Kopeć, jeszcze raz Kopeć, Urbanowicz, jeszcze raz Kopeć, Drinki zamurowały bramkę i gol nie padł, ale padł za to w minucie trzydziestej dziewiątej odbiór Marcina Bożka i na raty Dawid Gwóźdź strzela swoją bramkę numer trzy w tym meczu. A mogło być jeszcze lepiej, ale ostatecznie N H wygrała z Drinkami sześć do dwóch, awansowała do ćwierćfinału, a Drinki poniosły pierwszą porażkę w bieżącym sezonie. Kolejnym pojedynkiem był pojedynek Grossgarden z ukraińskim Legionem i nie da się ukryć, że to Ukraińcy byli faworytami tego spotkania. Mecz był transmitowany na żywo na kanale naszej, naszej ligi, ale ze względu na, znowu na problemy techniczne przez większość czasu nie mieliśmy dźwięku, dlatego uraczę Was flashem z tego meczu, ale równocześnie z moim komentarzem do momentu, kiedy odzyskamy komentarz, który był w trakcie, w trakcie meczu. Ukraińcy zaczęli bardzo mocno, bowiem już w pierwszej minucie gola, przepraszam, w czwartej minucie gola strzelił Denis Tański, a potem naprawdę mieli ogromną ilość sytuacji. Tutaj znakomicie uderzał Anatolij Krasnokucki, ale strzał był niecelny. Ukraińcy z łatwością kreowali sobie kolejne sytuacje, ale brakowało precyzji. Tutaj Denis Tański trafił w słupek. Potem trzy sytuacje Anatolija Krasnokuckiego. Potężne uderzenie tutaj było jeszcze niecelne. Po chwili kolejna szansa tego zawodnika, ale również pudło. Ale Krasnokucki się tym nie zrażał, ale tym razem na posterunku był Gross. W minucie dwunastej mamy bardzo dobry odbiór Szewca Dulemba mija Bahriego, jest jeden do jednego. Jeszcze w tej samej minucie mamy kolejną bramkę. Na przebitkę idzie Dulemba, rozgrywa piłkę z Pączkiem i Grossgarden prowadzi dwa do jednego. A mogło być po chwili jeszcze ciekawiej, bowiem sytuację miał Łukasz Ryś, ale Bahri znakomicie interweniował. Próbował swoich sił również Władysław Onipko, ale Krzysztof Gross naprawdę popisał się małpim refleksem. A do remisu doprowadził w osiemnastej minucie Iwan Kiselicja, który bardzo sprytnie rozegrał rzut wolny z Denisem Tańskim. I mieliśmy dwa do dwóch i chyba nikt nie przewidywał, że to była ostatnia bramka w tym meczu. Tutaj widzimy dwie próby Darka Zająca i tą sytuację widzimy jeszcze raz. Pierwszy strzał zablokowany, drugi nad poprzeczką. Potem z kolei jest uderzenie Tańskiego minimalnie niecelne. Rzutu wolnego fantastycznie uderzył Anatolij Krasnokucki, ale Gross genialnie to obronił. I swoją szansę również miał Wadim Bajdin, który trafił w słupek. I teraz wracamy do komentarza meczowego.
To wyjdzie z tego starcia zwycięsko. Grossgarden. Czy Ukraiński Legion? Teraz Zając. Dulemba, ależ uderzenie. Piękna akcja z Zającem. Dulemba w polu karnym. Teraz Kisylicja z dystansu i po raz kolejny broni Gross. Tański. Mm, dobrze pomyślane. Krasnokucki. Tański! Broni Gross.
Gross.
Zablokowany. Pączek i Krasnokucki. I mamy przedłużony rzut karny. Da mu radę. Krasnokucki. I Gross broni! I teraz piłka ponownie w jego rękach. Pierwsi strzelać będą gracze Grossgarden. Pierwszy piłkę ustawia Rzepecki.
I jeden do zera dla drużyny Grossgarden. Krasnokucki i tym razem dał radę. Ryś czy Dima Bahri. Uwaga. I broni Bahri. Nie Iwan Kyselicja. Kyselicja. I jest gol. Dulemba i gol. dwa do dwóch. Wadim Bajdin. I broni Gross. Ależ historia. Kolejnym strzelającym Dariusz Zając. I bramka dla Grossgarden. Gracze ukraińskiego Legionu byli już bardzo blisko. Onipko i broni Gross.
Ostatecznie po znakomitym spotkaniu Grossgarden sprawia niespodziankę i wygrywa z ukraińskim Legionem trzy do dwóch. W rzutach karnych w regularnym czasie było dwa do dwóch i w jednej czwartej finału zmierzy się z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami. Kolejny pojedynek to pojedynek M K Teamu z Żarłaczami i mamy skrót z tego spotkania, ale powiedziawszy szczerze, kiedy zacząłem się nad tym zastanawiać, jak będę opowiadał o tym meczu, to stwierdziłem, że skrót jest tylko dla największych fanów masochizmu, ponieważ M K Team miał ogromną przewagę. Wygrał ten mecz trzynastoma bramkami i każdy z zainteresowanych może zobaczyć sobie ten skrót na kanale Ligi. Ja tylko pozwolę zaznaczyć, że M K Team dominował przez całe spotkanie. Pierwszą połowę wygrał sześć do jednego, w drugiej połowie większość czasu grał z wycofanym bramkarzem. Ostatecznie królem polowania został Maciej Szubartowski, który strzelił sześć bramek, Dominik Karaś miał dziewięć asyst, a ostatecznie mecz zakończył się kosmicznym wynikiem siedemnaście do czterech. Tak jak wspomniałem, cały skrót znajduje się na kanale Ligi. Kolejne starcie to pojedynek aptekarzy, czyli Dragonów z Lagą, z Lagą Bonito i wzmiankowałem w poprzednim magazynie, że Dragony mają duży problem z grą z zespołami, które są od nich teoretycznie słabsze. I miałem się okazać prorokiem w tej materii, ponieważ Laga Bonito grała zdecydowanie lepiej od swojego rywala. Kolasa już na samym początku pierwszej połowy stworzył sobie bardzo dobrą sytuację, ale nie trafił w bramkę. Po chwili mieliśmy typową akcję Kuby Działowego, który pomknął niczym T G W, ale znakomicie go strzał obronił Rafał Drużyński. W odpowiedzi mieliśmy próbę graczy Lagi Bonito, ale bramka nie padła.
Ale to Laga stwarzała sobie lepsze sytuacje. Ładna piłka zagrana do Wandasza, ale strzał minimalnie niecelny, a otwarcie wyniku mieliśmy w minucie osiemnastej. Nieudane zagranie na ścianie, piłkę przejmuje Damian Bieroń, wali z całej siły i Tomasz Płatek jest bezradny. Laga Bonito obejmuje prowadzenie, jest jeden do zera, a błyskawicznie mógł odpowiedzieć Kuba Działowy po tej akcji Patryka Sadlaka, ale piłkę z bramki wybił Jędrzej Kowaliński. W, już w drugiej odsłonie, na samym początku drugiej połowy mieliśmy wyrównanie. Maksym Dębski zagrał z głębi pola piłkę do Rafała Rogórza, który w, ekwilibry-, w ekwilibrystyczny sposób doprowadził do wyrównania, ale nie zdradziło to graczy Lagi. Znakomicie pokazał się Janek Klich, ale Tomasz Płatek był na posterunku, ale w dwudziestej czwartej minucie już nic nie zatrzymało Klicha. Mieliśmy rzut wolny. Klich uderzył potężnie z lewej nogi od słupka i Laga Bonito prowadziła już po raz drugi, a mogło być jeszcze ciekawiej, bowiem gracze Lagi czekali na rywala i umiejętnie kontrowali. Tutaj niewiele brakło, a piłkę do pustej bramki wprowadziłby Jędrzej Kowaliński. W minucie trzydziestej mamy podwyższenie wyniku, akcja Wandasza z Dawidem Jaskowskim i ten drugi podwyższa wynik tego meczu. Dragony próbowały, robiły co mogły i miały bardzo dobre sytuacje, ale kwintesencją nieskuteczności Dragonów była sytuacja tą, którą widzicie tutaj. Mianowicie mamy rzut karny po faulu na Pietrańczyku. Mamy rzut karny, do piłki podchodzi Rafał Rogóż, ale Rafał Drużyński znakomicie rzut karny broni i w końcówce zdecydowanie schodzi powietrze z Lagi, bo, przepraszam, z Dragonów, a Laga tworzy sobie jeszcze kilka dobrych sytuacji. Tutaj próbował Klich i jeszcze w samej końcówce mamy sytuację Norberta Wandasza i ostatecznie druga bardzo duża niespodzianka. Dragony przegrywają z Lagą Bonito jeden do trzech i w nagrodę w ćwierćfinale zmierzą się z M K Teamem. W kolejnym spotkaniu Złote Chłopaki grały z Brotermem i murowanym faworytem tego spotkania był Broterm, ale Złote Chłopaki naprawdę bardzo wysoko zawiesiły poprzeczkę. Przez bardzo długi czas nic się nie działo, ale naprawdę geniuszem błysnął duet Krzysztof Miśkowicz-Mateusz Kapusta. Po dwóch naprawdę fenomenalnych akcjach, zarówno jeżeli chodzi o podania Miśkowicza, jak i o strzały Kapusty. W minucie piętnastej zrobiło się zero do dwóch i wydawało się, że Broterm kontroluje przebieg spotkania, ale w dwudziestej siódmej minucie obydwie drużyny postanowiły wsadzić nas na karuzelę, bowiem drugą żółtą kartką został ukarany Robert Biegun. No i Broterm musiał grać w osłabieniu, ale problem polegał również na tym, że po wykluczeniu Bieguna Broterm nie miał żadnych rezerwowych. Co prawda Broterm przetrwał grę w osłabieniu, ale tuż po uzupełnieniu składu gola kontaktowego strzelił Gnutek i Złote Chłopaki były naprawdę bardzo blisko wyrównania. Jednakże Broterm przetrzymał napór rywala i podwyższył za sprawą Miśkowicza i Rajcy. W minucie trzydziestej piątej było jeden do czterech. Zniechęcone Złote Chłopaki w końcówce oddały pola rywalowi. Gola do, po golu dołożyli Kapusta i Skałbania. I Złote Chłopaki przegrały ostatecznie jeden do sześciu, ale naprawdę mecz stał na bardzo wysokim poziomie. I naprawdę zasługują przegrani na ogromne brawa, bo byli bardzo blisko, by pokonać wicemistrza ligi. W kolejnym spotkaniu mistrz ligi, czyli Boanerges, podejmowali Galactic Futsal. Faworytem tego spotkania oczywiście była ekipa mistrzów ligi, którzy bardzo spokojnie rozpoczęli mecz, nie spiesząc się i czekając na stworzenie kolejnych sytuacji. W dziesiątej minucie wynik otwiera Szymon Kluza, a po chwili podwyższa Wołodymir Myszko. W minucie szesnastej akcję meczu przeprowadza Michał Januszewski. Galactic Futsal strzela bramkę kontaktową, ale jeszcze przed przerwą Marcin Kluza podwyższa na trzy do jednego. Druga połowa to popis przede wszystkim Marcina Kluzy. Rozpoczyna drugą połowę od dwóch bramek, potem ma dwie asysty i w minucie trzydziestej ósmej jest już siedem do jednego, a w końcówce jeszcze gola strzela Wowa Myszko i, i Boanerges pewnie awansuje do ćwierćfinału, wygrywając to spotkanie osiem do jednego, a w ćwierćfinale zmierzy się z ekipą Enchy. Ostatnim ósmym spotkaniem w jednej ósmej finału Pucharu Ligi był pojedynek T K S Trivium Słomniki z Portą. I zobaczcie na skrócie filmowym, jak obydwie drużyny sobie poradziły. Naprawdę obydwie ekipy rozpędzają się w rozgrywkach ligowych. Tutaj na pewno mogliśmy się spodziewać sporych emocji. Rozpoczęło się znakomicie, mianowicie od strzały, strzału Gugały i Jan Gibas był bez szans. Było jeden do zera, ale Porta zupełnie się tym nie zraziła, ale w wyniku nieudanej kontry mogła stracić drugą bramkę, jednakże Oskar Nowak nie trafił do sieci. W minucie dziewiątej mamy wyrównanie. Dobrze przed polem karnym odnalazł się Rafał Chrząszcz i doprowadził do wyniku jeden do jednego. Potem próbkę swoich możliwości dał Hubert Grabias, którego firmowym znakiem są rajdy, potężny strzał z dystansu, ale genialna Robinsonada Michała Kozuba uratowała Portę przed, przepraszam, T K S Trivium Słomniki przed stratą gola. Jednakże już nic ich nie uratowało przed Dariuszem Dwornikiem, który w minucie jedenastej dał prowadzenie ekipie Porty, a po chwili mogło być jeszcze lepiej dla graczy w żółtych strojach, ponieważ kolejną Szansę miał Hubert Grabias, ale w ostatniej chwili piłka została wybita. W minucie siedemnastej Dwornik bohatersko wywalczył piłkę, podał ją do Kaliciaka. Robi się już trzy do jednego. Jednakże, jednakże T K S Trivium Słomniki jest w stanie odpowiedzieć, co prawda już w drugiej połowie. Bardzo ładnie w polu karnym znajduje się Skrzydlewski i jest dwa do trzech, a po chwili mógł być remis, bowiem przed dobrą sytuacją na strzelenie swojego drugiego gola w tym meczu był Jakub Gugała. To był sygnał dla Porty, że nie ma tutaj co czekać na rywala. Znakomity strzał z dystansu Huberta Grabiasa, tak zwany szczur po długim słupku, i jest dwa do czterech. A po niespełna minucie, kiedy Słomniczanie atakują już całą drużyną, ze spokojem piłkę do siatki wprowadza Rafał Chrząszcz i robi się dwa do pięciu. A to nie był koniec strzeleckich popisów, ponieważ w przeciągu dwóch minut Porta strzeliła trzy gole. Tutaj mamy bramkę numer dwa Kaliciaka. I sytuacja Słomniczan stała się już bardzo skomplikowana. Gracze ze Słomnik jednakże cały czas próbowali, stwarzając sobie przyzwoite sytuacje, nawet lepiej niż przyzwoite. Tutaj znakomite uderzenie Koniecznego, ale obrona Gibasa naprawdę bez zarzutu. Gugała również robił co mógł. W odpowiedzi mamy znakomity wyrzut i Kijowski mógł strzelić bramkę sezonu. Potem mamy bardzo ciekawą, równie ciekawą co przypadkową akcję. Tutaj zdaje się, że Chrząszcz nieczysto trafił w piłkę. Swoją szansę na bramkę numer trzy miał również Kaliciak, ale strzał był niecelny. A mecz i, i w sumie jedną ósmą finału Ligi, Pucharu Ligi zakończył Hubert Grabias tym oto pięknym strzałem i Porta awansuje, ogrywając T K S Trivium Słomniki siedem do dwóch, a w ćwierćfinale w nagrodę zmierzy się z ekipą Brotermu. I zobaczmy jeszcze, jak wygląda komplet wyników jednej ósmej finału Pucharu Ligi. Iglomen i Rodzinne Restauracje pokonują Lajkoniki siedem do czterech, N H wygrywa z Drink Teamem sześć do dwóch, Grossgarden remisuje w regularnym czasie gry z ukraińskim Legionem dwa do dwóch, ale wygrywa w karnych trzy do dwóch. M K Team odprawia Żarłacze siedemnaście do czterech, Dragony ulegają Ladze Bonito jeden do trzech, Złote Chłopaki przegrywają z Brotermem jeden do sześciu, Boanerges ogrywa Galactic Futsal osiem do jednego, a T K S Trivium Słomniki jest gorsza od Porty w stosunku dwa do siedmiu. W przyszłym tygodniu będziemy rozgrywać już mecze, mecze ligowe i zobaczmy, jakie futsalowe delicje nas wówczas czekają. Rozpoczynamy od meczów Dywizji A.
Na początek starcie Brotermu z ukraińskim Legionem. Obie drużyny dzielą trzy punkty. I tutaj naprawdę bardzo dużo może się zmienić. Albo Ukraina dołączy, Ukraiński Legion dołączy do drużyn walczących o medale, albo Broterm zasygnalizuje, że dalej walczy o tytuł mistrza. Potem pojedynek Iglomena i rodzinnych restauracji z Galactic Futsal. Jedna z niewielu, jedna z ostatnich szans Galactic Futsal, by powalczyć o utrzymanie. Zobaczymy też, o co będą walczyły Dragony w tym sezonie w, w trakcie rewanżowego meczu z M K Teamem. Tutaj też może być bardzo ciekawie, ponieważ obie drużyny również dzielą trzy punkty. No i na koniec starcie pierwszej i ostatniej drużyny, czyli Lajkoniki kontra Banerges. Kiedy zacząć wygrywać, jak nie teraz w przypadku Lajkoników. Zobaczmy teraz, jakie spotkania zagramy w ramach dywizji B. Rozpoczniemy od wtorkowego spotkania popalonych styków z Portą. Rozpędzona Porta coraz lepiej sobie radzi i na pewno popalone styki czeka bardzo ciężka przeprawa. Potem mamy dwa arcyciekawe spotkania już w środę. Złote Chłopaki będą podejmować T K S Trivium Słomniki. Przegrany tego spotkania naprawdę sobie mocno skomplikuje drogę do playoffów o awans. A potem o dwudziestej czterdzieści pięć mecz kolejki, mecz na szczycie. Drink Team, który do tej pory nie stracił punktów, będzie podejmował W K S, który wygrał wszystkie spotkania za wyjątkiem jednego remisu. I mecz ten będzie transmitowany na żywo na kanale naszej ligi. Już serdecznie teraz na ten mecz zapraszamy. Równie ciekawie zapowiadają się spotkania Nowego Ładu z Żarłaczami. Obydwie drużyny w dolnych rejonach tabeli i obydwie drużyny mają po tyle samo punktów, po trzy. Ktoś tutaj odskoczy. Z kolei w kolejnym starciu Venator S F C w ligowych derbach będzie podejmować Zębatki, mimo że obydwie drużyny dzieli dość spora różnica punktowa. Tutaj ciężko przewidzieć zwycięzcę, na pewno będzie się działo. A na, za, na zakończenie spotkanie hat-tricka z Grossgarden i zobaczymy, czy zmieniły się aspiracje Grossgarden po naprawdę fenomenalnym występie w Pucharze Ligi. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym magazynie, w zasadzie już magazynach, bo za tydzień będą dwa, na hali oraz w transmisji ligowej. Pamiętajcie, że jeżeli nie będziecie na hali, by oglądać na kanale naszej ligi transmisję meczu Drink Team Wybrzeże Klatki Schodowej Futsal Team. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Cześć!